Cześć, witajcie. Kolejnym moim gościem podczas rozmowy będzie Mateusz Ziebart.
Witam osoby, które nas tutaj słuchają bądź oglądają. Jestem w branży drzewnej od 4 lat. Na początku handlowałem drewnem do największych zakładów mebli tapicerowanych. Dowoziliśmy im tarcice. Aktualnie dowozimy palety do firm w całej Europie. Od razu to rozwinę, bo ktoś by mógł powiedzieć, no tak, ale przecież te biznesy są już od wielu lat zbudowane. Tak, tylko ja dostrzegłem właśnie tą lukę pomiędzy dużą firmą, która wymaga tego biznesu na poziomie XXI wieku, a dostawcami, którzy nie do końca te standardy mają dostosowane.
Gdybyś mógł powiedzieć więcej w ogóle, co to znaczy, że zacząłeś dowozić drewno, tak? Czy kolokwialnie mówiąc, brałeś siekierę, szedłeś do lasu, ścinałeś coś i miałeś drewno na sprzedaż, czy jak to wyglądało? Bo ja myślę, że dużo osób nie ma takiej świadomości, czym jest branża drzewna i tak naprawdę na czym polega obrót surowcami w tej branży.
Jasne. Ten surowiec przede wszystkim jest rzeczą dość nietypową. Wiadomo, że o każdej branży i o każdym elemencie można powiedzieć tak samo, ale już rozwinę, dlaczego ja tak uważam. Przede wszystkim, że na świecie nie ma dwóch takich samych desek. Za każdym razem drewno, nawet jeśli jest tego samego gatunku, będzie wyglądać inaczej. Ma ona pewne wymogi swojego sprawdzania. Natomiast no, jak zamówimy 100 tirów danej deski, to one nie będą wyglądać tak samo i musimy być tego w pełni świadomi.
Mhm.
Dlatego to nie jest o tyle łatwe zadzwonić na drugą półkulę ziemi i poprosić kogoś o przygotowanie jednego, dwóch, pięciu ładunków i żeby on nam to wysłał, tylko tak naprawdę musimy pojechać do miejsca, gdzie się produkuje, jak się produkuje, no w tartaku, obejrzeć to drewno, zakupić pod wymagania klienta bądź pod własny zakup i tak generalnie ten cały proces wygląda, czyli tak naprawdę zjeżdżałem z tych mocno zaludnionych miejsc, z tych autostrad, wjeżdżałem w lasy, dojeżdżałem do miejsc, gdzie się to drewno produkuje, do tartaków i z tymi od tych ludzi to drewno kupowałem.
Mhm. Czyli tak naprawdę tutaj na początku zszedłeś do takiego poziomu kontaktu z tartakami. Dla tych, którzy są ciekawi, to nie jest tak, że drzewo po ścięciu można sprzedać od razu, tak? To nie jest deska, to nie jest tak, że zetniemy drzewo, okorujemy je i potniemy sobie na kawałki i mamy gotowy produkt do sprzedania.
Tak, dokładnie. To też zależy, którym drewnem dokładnie się zajmujemy, bo mamy drewno sosnowe, którego w naszym kraju widzimy najwięcej, którego obróbka jest zdecydowanie łatwiejsza, przynajmniej na przykład do elementów, którym my się dzisiaj zajmujemy głównie, czyli paletami, to tam faktycznie wystarczy to drewno ściąć, pociąć na deski, fachowo mówiąc tarcice, potem to zmanipulować do odpowiedniej długości, szerokości i wsadzić czy podstawić pod montaż tworzenie palety.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Natomiast są takie drewna jak na przykład dąb, który musi po ścięciu zostać rozcięty, potem musi zostać wysezonowany, a przynajmniej powinien, żeby tą jakość miał dużo lepszą.
Mhm.
Mówi się o tym, że minimum te 2 sezony on musi pełnić na dworze, także 2 lata ten towar nam leży. Potem musi trafić do suszarni, zostać do odpowiedniej wilgotności sprowadzony poprzez taką obróbkę termiczną.
I też nie za szybko, żeby nie popękał.
I też nie za szybko. No to właśnie to jest to, o czym mówię, czyli my byśmy mogli zrobić ten proces, czyli wziąć to drewno, wysuszyć je od razu, natomiast tak naprawdę ten materiał nie będzie się do niczego nadawał, bo on po prostu popęka.
Mhm. Tak, tak.
To jest to, co powiedziałeś.
Mhm, mhm. Czyli tak naprawdę ty jak wpadłeś na ten pomysł? Skąd w ogóle u ciebie wzięła się idea tej branży? Bo mi się to kojarzy na takiej zasadzie, kurczę, no pewnie ktoś w rodzinie u ciebie się tym zajmował i stąd się pojawiło spojrzenie na tą branżę. Czy tak było, czy inną miałeś drogę?
Nie, w tym wypadku tak nie było. Ja zawsze wiedziałem, że chcę zarządzać jakąś firmą. To było zawsze mój cel.
Mhm.
Nadarzyła się okazja w moim życiu, wtedy myślałem, że to była świetna okazja. Przejdę, rozwinę, dlaczego myślałem.
Mhm.
Bo przyszedł do mnie znajomy i powiedział tak: słuchaj, ty się znasz na handlowaniu, ja się znam na drewnie, to stwórzmy firmę, która handluje drewnem.
Mhm.
Bardzo idealistyczne założenie, tym bardziej, że kompletnie ta branża była mi obca, no ale postanowiłem, skoro ta szansa już do mnie w życiu przyszła, rzucić wszystko i zająć się tym na pełną fajerę.
Mhm.
Początki były bardzo trudne, no bo tak jak powiedziałem, tak naprawdę obydwoje nie znaliśmy się na drewnie. Czyli musiałem jeździć do tych tartaków, nauczyć się rozróżniać drewna, nauczyć się o ich wadach, jaka branża wykorzystuje dane drewno, a potem jeszcze dostosować pod to model biznesowy, czyli nie miałem go na początku, to było takie idealistyczne założenie, o, ktoś będzie chciał kupić rzecz X, to ja załatwię rzecz X i mu tą rzecz X sprzedam.
Mhm. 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 Mhm.
No później się okazało, że to tak nie da rady, żeby wyglądać, trzeba się skupić i wyspecjalizować na danej rzeczy. No i w kolejnych krokach jakby staraliśmy się to zrobić.
Jeśli chodzi o takie pierwsze kroki, czy pierwsze wyzwania, które mieliście na swojej drodze, co było takim elementem, który pamiętasz do tej pory?
Mam dokładnie taki screen. 23 marca 2020 roku została założona moja spółka.
Mhm.
20 marca zostało zamknięte wszystko z powodu COVID.
Mhm.
Czyli postawiłem spółkę, mam biuro, mam pomysł, że chcę robić daną rzecz, ale nie mogę ani iść do firmy i sprzedać jej drewna, a co więcej, zażartuję, nawet nie mogę iść do lasu, bo las został zamknięty w tamtym czasie.
Mhm. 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 Tak, tak, tak.
To było chyba takie największe wyzwanie. Wtedy popełniłem też swój pierwszy, taki poważniejszy na tamtą skalę błąd biznesowy, ponieważ skoro wiedziałem, że te koszty już nam lecą, ja też nie byłem świetnie przygotowany do założenia tego biznesu.
Mhm.
Mieliśmy z ówczesnym moim wspólnikiem około 20 tysięcy złotych budżetu startowego, więc postanowiliśmy zadziałać.
Mhm.
Stwierdziliśmy, że skoro jest tak duży popyt, ludziom brakuje, no to załatwimy maseczki.
Mhm.
Problem polegał na tym, że my kupiliśmy te maseczki, one jeszcze wtedy w ogóle praktycznie nie były dostępne. I my te maseczki kupiliśmy od mojego znajomego, gdzie firma meblarska swoją drogą po prostu te maseczki uszyła.
Mhm.
Kupiliśmy je po 2,60 netto sztuka, a tydzień później przyleciał samolot i w Żabce były po złote 60 brutto.
Mhm.
Czyli nie dość, że straciliśmy pierwsze 2 miesiące naszej działalności, nazwijmy to przez wszystkie dziwne ruchy związane z COVID-em.
Mhm.
Dodatkowo to, co miałem przeznaczyć jako mój budżet na Początek działalności drzewnej spaliłem na tych maseczkach.
Co było dalej, tak? Czyli maseczki to było jakaś taka, no mówię, pierwsze bolesne doświadczenie, tak?
Tak.
Jakieś utopienie kapitału, natomiast z tego, co rozumiem, nie poddałeś się, wróciłeś do próbowania znalezienia tego momentu dobrego i z tego, co zrozumiałem, co mówiłeś na początku, teraz skupiacie się na paletach.
Tak, ale to nie było jeszcze tak od razu. To była bardzo dynamiczna sytuacja na rynku i trzeba było się do niej kompletnie dostosować.
Mhm.
Ja zadałem sobie w tamtym momencie pytanie, bo jak już zrozumiałem, że nie da się odesłać do każdej osoby, która potrzebuje drewno, zapytać się, co ona chce, a później jej to załatwić, no bo nie da się być specjalistą we wszystkich dziedzinach i mieć świetne ceny, dobrze ułożony proces i wszystkie innego typu rzeczy, to zacząłem patrzeć na statystyki związane z branżą drzewną.
Mhm. Tak. Mhm.
Okazało się, że Polska jest jednym z czołowych producentów mebli tapicerowanych w Europie, no generalnie na świecie.
Mhm.
Nasz kraj w tamtym czasie miał czwartą pozycję na świecie. Mówi się o tym, że ona w tym momencie, w tym czasie po-covidowym, ona sięgnęła aż drugiego miejsca, ale są różne dane, więc nie chciałbym do końca w ten sposób mówić.
Mhm. Mhm.
No i okazało się, że tutaj dość łatwo też można ten biznes zmultiplikować, ponieważ do produkcji mebli tapicerowanych w środku jest stelaż drewna, on jest drewna bukowego i właściwie wszystkie stelaże, a przynajmniej większość wykonuje się z tego buka. Czyli nie trzeba było tu załatwiać jesionu, tu załatwiać olchy i tego typu innych rzeczy, tylko trzeba było się wybrać do miejsc, gdzie najwięcej tego buka u nas rośnie, w naszym kraju to są Bieszczady, i po prostu skupywać dla tych dużych koncernów, które produkują meble, tą tarcicę.
Mhm. Okej, czyli tak naprawdę skupywać to znaczy, że wyście kupowali, przywozili gdzieś sobie na jakieś place, depoty, czy po prostu od razu do klienta. Szukaliście klienta, który od was to od razu weźmie.
Znaczy, generalnie udało nam się dość dobrze zakontraktować w tamtym momencie dostawy do tych naszych klientów. Ja nigdy nie ukrywałem tego, że jestem firmą pośredniczącą, wręcz uważam, że to jest plus, ponieważ jestem nie tylko w swoim biznesie, nazwijmy to tartacznika, który towar musi sprzedać, ale dodatkowo jestem po stronie klienta.
Mhm. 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 Tak.
Więc tak naprawdę ta wartość dodana jest niesiona dość mocno dla tej współpracy. A wtedy dość duży popyt był. Brakowało tego drewna na rynku.
Mhm. Mhm.
Firmy nie mogły sobie pozwolić, albo nie wiedziały, jak to zrobić, może miały zbyt małe zaangażowanie, żeby wsiąść w samochód i faktycznie te wszystkie miejsca przejechać, bo no nie jest to na przykład branża e-commerce, że my sobie wejdziemy, znajdziemy telefon kontaktowy, umówimy się na calla internetowego.
Tak. Tak. Mhm. I po, tak.
Nie. Zazwyczaj musisz umówić się, często gęsto ten tartak nie był nawet do znalezienia w internecie.
Mhm.
Trzeba było zadzwonić, jak dzwoniliśmy, szukaliśmy, to standardowe pytanie, jakie padało w moim zespole. A czy ktoś z pana rodziny, znajomych w okolicy nie robi jeszcze danych rzeczy?
<laughs> Tak.
Wiele takich bardzo fajnych miejsc w ten sposób zostało znalezione. No i po prostu dostarczaliśmy bezpośrednio to do naszych klientów. Nie było sensu zwozić to na nasz stok, ponieważ klienci brali całe auta, to był koszt transportu, więc tak naprawdę oszczędzaliśmy W porządku.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Jak oceniasz w ogóle ten rynek, jako osoba, która nie była z tym związana? Czy dużo o wycinkach drzew, o ekologii? Czy te takie działania społeczno-polityczne mają wpływ jakiś negatywny na tą branżę? Czy jakieś ryzyka tutaj generują, czy raczej to obok gdzieś działa?
Przede wszystkim to może trochę dorzucę do pieca. Na szczęście jakby produkcja nie jest moją najważniejszą rzeczą, ale mamy problem główny związany taki, że mamy monopolistę w naszym kraju, czyli lasy państwowe, bo tak naprawdę drewno z rynku możemy pozyskać albo z miejsc prywatnych, albo od nich.
Mhm. Mhm.
No i jak to monopoliści dość łatwo mają dość łatwe przełożenie na ustalanie swoich warunków.
Mhm.
Więc to na pewno nie jest łatwiejsze. W obecnej sytuacji to drewno w Polsce, jak my słynęliśmy z tego, że ten surowiec był tańszy, byliśmy takim hubem produkcyjnym też dla wielu części Europy, jeśli chodzi o kwestie drewna.
Mhm.
No niestety teraz dość mocno dorównujemy do tych cen europejskich, jak nie w Europie jesteśmy w stanie kupić taniej. Dodatkowo był dość duży moment, w którym drewno było wywożone do Chin. Jechaliśmy sobie na przykład w którym mieście przy porcie to dosłownie leżały ogromne hałdy tego drewna. To na pewno też wpłynęło na naszą koniunkturę wewnątrz. Także generalnie z tym procesem zakupowym jest trochę problemów, jeśli chodzi o drewno.
Wygląda kwestia jakiejś czy weryfikacji producentów, czy tartaków, czy dostawców tego drewna. Czy to jest tak, że wy macie jakiś mechanizm kontroli, czy sprawdzacie drewno przed wysłaniem do klienta, czy po prostu klient to drewno sprawdza u was i daje wam jakieś informacje, jak to wygląda w rzeczywistości? Jak u was właśnie proces podejścia do jakości tego towaru wygląda?
No właśnie tutaj dając tą usługę, absolutnie nie mogliśmy pozwolić zaufać drugiej osobie. Nie chodzi o brak zaufania.
Mhm.
Chodzi o to, żeby mieć pewność, że nasza usługa będzie dostarczona dobrze. W przypadku drewna do produkcji mebli tapicerowanych praktycznie każdy transport sprawdzaliśmy osobiście. Mieliśmy osobę, która jest do tego delegowana, robiła protokół odbioru.
Mhm.
Dlaczego to było ważne? Ważne to było dlatego, bo ja też podchodzę do problemu w biznesie w ten sposób. Jeżeli my klientowi wyślemy towar z problemem, to już jest problem.
Mhm.
Ale jeżeli my zadzwonimy do klienta wcześniej i powiemy, drogi kliencie, jest taka i taka sytuacja, możesz na tym stracić tyle i tyle, więc my ci to odłożymy.
Mhm. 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 Mhm.
Ale pytanie, czy ten towar, żeby się nie zmarnował, zaakceptujesz na przykład z takim dyskontem? Tak, jasne, jak najbardziej. Praktycznie w tamtej sytuacji zawsze się dogadujemy.
Tak.
Niestety branża drzewna, a propos tego, że każda deska jest inna, to ma ten problem, że tych sytuacji, w których możemy kupić inny towar niż chcieliśmy, jest naprawdę bardzo dużo.
Mhm. Mhm.
I można się naprawdę bardzo mocno naciąć, tak? Bo też nawet jeżeli przyślemy samochód do siebie, do klienta, potem klient tego nie odbierze, będzie trzeba go odesłać, to jest kilka tysięcy złotych stracone na transport. To jest bez sensu to zrobić.
Tak, zgadza się.
W przypadku palet ta procedura wygląda u nas praktycznie dokładnie tak samo.
Mhm.
Mamy swoich kontrahentów, no nie będę ukrywał, z którymi współpracuję bardzo długo i nie muszę sprawdzać każdego transportu u nich.
Mhm. Mhm.
Mamy takie protokoły, które odbieramy im i oni też są w stanie, jeżeli my nie odbieramy, to oni już są zobowiązani do tego, żeby własnoręcznie sprawdzić checklisty odbioru towaru i podpisać się pod tym.
Okej.
Natomiast no to się wypracowuje już zaufaniem i na pewno pierwszy raz kupując drugi czy dziesiąty od kogoś, to w ten sposób nie postępujemy.
Mhm.
Czy są jakieś narzędzia, z których korzystacie, żeby sobie usprawnić taką pracę, wymianę informacji, czy właśnie weryfikowanie procedur, czy sprawdzanie tego?
Mhm. Oczywiście, no, w XXI wieku dostęp do tych narzędzi mamy ogromny, więc ja też w takim mocniejszym etapie rozwoju naszej spółki zaproponowałem wejście człowiekowi, którego poznałem na networkingu przygód przedsiębiorców. On ma swój własny software house, inne tego typu rzeczy, więc dość łatwo przyszło mu pomoc nam ułożenie tych wszystkich procesów, czyli od CRM-ów oczywiście, przez bazy danych, żeby ten klient i ta buyer persona była jak najbardziej dostosowana.
Mhm.
Przez jakieś programy handlowe, przez analizę wszystkich naszych transportów, GPS-y i inne tego typu rzeczy, no żeby ta usługa była po prostu na jak najwyższym poziomie, tak?
Pewnie macie dwie bazy, bo de facto dla Was kontrahent, czy ten tartak, który dostarcza Wam towar, to też jest pewnego rodzaju wartość w tym biznesie, ponieważ na tej bazie budujecie pozostałe działania.
Tak, tak.
Czy przerzucacie odpowiedzialność na te tartaki w przypadku, kiedy na przykład okaże się, że ten towar jest trefny, czy w jakiś sposób nie spełnia, niezgodny z waszymi checklistami, czy wy ponosicie przed klientem końcowym tą odpowiedzialność? Bo tak jak powiedziałeś, to są wysokie koszty.
To są wysokie koszty, no też te tiry drewna potrafią kosztować naprawdę duże pieniądze. W przypadku tiru dęba to nawet może być kilkaset tysięcy złotych.
Mhm.
W przypadku sosny zdecydowanie mniej, bo 30 tysięcy, więc ta różnica jest dość spora. Natomiast w założeniu tej naszej usługi to my bierzemy odpowiedzialność. Nie dopuszczam do tego, żeby później było, ok, mogę powiedzieć, tak, to nasz producent popsuł, zdarzyły się taką sytuację, natomiast jeżeli, drogi kliencie, spowodowało to u Ciebie straty, zatrzymało to Twoją produkcję czy cokolwiek innego, to ja ponoszę za to odpowiedzialność.
Troszeczkę zmienię teraz wątek w kontekście wewnętrznym, bardziej wewnętrznej struktury. Jeśli chodzi o budowanie zespołu, bo powiedziałeś na początku, że zaczynałeś ze wspólnikiem, mieliście te pierwsze problemy. W którym momencie zaczęliście się skalować i dotrudniać osoby do pomocy?
Tutaj pamiętam, że dość mocno wybrzmiewały mi słowa Szymona Negacza, który powtarzał, że zatrudnij osoby, zanim Twój biznes bardzo będzie tego potrzebował, zanim Twoi klienci odczują to, że tych pracowników potrzebujesz.
Mhm. Czy tego potrzebujesz? Mhm.
Mniej więcej po roku pierwszej działalności, przetrwania tych najtrudniejszych rzeczy związanych z tą, tych post-covidowych wszystkich rzeczy, to zacząłem zatrudniać ludzi.
Od czego zacząłeś?
Fluktuacja ludzi.
Od jakiej dziedziny, tak? Co zacząłeś delegować w pierwszej kolejności?
W pierwszej kolejności zacząłem delegować tworzenie baz i obdzwaniania ludzi.
Mhm.
Stosunkowo prosta praca, którą trzeba było i tak wykonywać, a trzeba było poświęcić jej sporo czasu, więc oddaliśmy to w pierwszej kolejności dosłownie do tego etapu, że w pewnym momencie ta dziewczyna, bo to była zatrudniona dziewczyna, umawiała mi po prostu spotkania. Ja byłem całymi tygodniami na południu Polski, na wschodzie Polski i miałem przygotowaną trasę.
Mhm. Mhm.
3 spotkania dziennie, wjeżdżałem, załatwiałem, jechałem do hotelu, jechałem dalej.
Tak.
Czyli to był taki pierwszy element, później administracja, później zacząłem budować dział handlowy.
Mhm. Jak wygląda rynek drzewny z swojej perspektywy odnośnie konkurencji? No bo teoretycznie to jest, to co robicie jest łatwe do skopiowania. Oczywiście liczą się wszystkie procesy, kontakty, macie teraz już jakąś tam swoją bazę kontaktów i relacje z tymi ludźmi.
Natomiast jak wygląda tutaj właśnie kwestia konkurencyjności? I też w którymś momencie gdzieś czy przeczytałem o tobie, czy usłyszałem rzeczy, o których mówiłeś, że wy znaleźliście problemy tej branży, waszych potencjalnych klientów i postanowiliście to rozwiązać. Jak to w takim szerszym aspekcie wygląda?
Jak sobie patrzymy na wszystkie wykresy związane z CO, jeśli chodzi o palety, konkurencyjność jest na bardzo wysokim poziomie, bo jest to bodajże w aktualnych wskaźnikach 98%, ale nie ma się co dziwić, no mamy pełno skupu palet, produkcję i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak.
Natomiast od razu kolejny parametr, który tam widzimy, to jakość tej konkurencji i ona jest bliska zera. Nie ma co mówić, to są biznesy zbudowane już kilka ładnych lat temu, na kanwie trochę bardzo ogromnego rozwoju gospodarki, kiedy te palety muszą być i są potrzebne do transportu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast szczerze mówiąc, tak jak robiliśmy badania rynkowe, świadomie po prostu mówiąc, napisaliśmy do całej naszej konkurencji na zasadzie witamy, chcielibyśmy kupić to, przygotujcie dla nas ofertę.
Mhm.
No i ten proces obsługi tego klienta jest na dramatycznym poziomie.
Mhm.
Pamiętam, że taka pierwsza fala na 62 maile wysłane do producentów palety certyfikowanej typu EPAL.
Mhm.
Dostaliśmy 6 odpowiedzi, z czego jedna była w pliku ofertowym, a 5 było dzień dobry, cena.
<laughs> Czyli tak naprawdę prosty wyróżnik, no taka przewaga technologiczna, czy zrozumienie tego, że marketing i sprzedaż to jest też obsługa klienta.
Czyli w mojej ocenie to jest głównie to, bo ta cena i to, żeby ten klient ten produkt dostał, no to tak jak zauważyliśmy, ta konkurencyjność jest dość duża.
Mhm.
Jak nie tutaj, to pójdziemy gdzieś indziej.
Mhm.
Natomiast są pewne rzeczy, które daje współpraca z nami.
Tak.
Po pierwsze, jeżeli wydarzy się coś z towarem, dajmy nawet na to, że zamówiliście inne palety, potrzebowaliście do innego produktu, nie mieliście z tym doświadczenia i okazuje się, że te palety z jakiegoś powodu się nie nadają.
Mhm.
Producent może wam powiedzieć co najwyżej, no dobra, teraz mam kolejkę, za 3 tygodnie będę w stanie wyprodukować wam nowe palety. My jesteśmy z dnia na dzień załatwić w stanie, zaryzykuję stwierdzenie, wszystko.
Mhm.
Czyli nawet jeżeli coś się wysypie, to załatwić dowiezienie kilku palet, żeby produkcja nie stanęła, czy kilkudziesięciu, załatwienie nowej produkcji u jednego z naszych producentów, żeby to szybko nadgonić przesunięcie pewnych rzeczy, to jest taka pierwsza wartość.
Tak.
Druga wartość to jest ta wartość handlowo-kontaktowa. Czyli u nas masz osobę, która jest twoim opiekunem. Masz osobę, która zastępuje tą osobę, jeśli jest na chorobowym, urlopie czy czymkolwiek innym.
Mhm.
Masz osobę, która zastępuje tą osobę, jeżeli coś by się wydarzyło. To wszystko masz od nas rozpisane w SMS-ach, w ofercie, w mailach, czyli też ten kontakt jest dla ciebie dość łatwy.
Mhm. Mhm.
No. Jeżeli dla mnie, według mnie, jak ja poznawałem tą branżę drzewną, największym problemem tych miejsc produkcyjnych jest to, że oni mają bardzo dużo problemów z produkcją.
Mhm.
I tam nie ma czasu, chociaż powinien być, ale nie ma czasu na przykładanie się do kwestii handlowej, obsługi klienta i wszystkich tego innych typu rzeczy.
Tak. Mhm.
Na początku zobaczyłem, że bardzo w ogóle źle jestem odbierany jako broker drzewny. Od dziada, pradziada ktoś tam sobie przerzucił tira palet, był zadowolony i tak dalej. Natomiast dzisiaj wielu producentów mówi mi dosłownie: Mateusz, fajnie, że my współpracujemy razem, bo ja mam od Ciebie ciągłe zamówienia, cały czas nie muszę się martwić o ten kontakt z klientem, kontaktujemy się tylko z Wami i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Mhm.
No i jeszcze oprócz tego wszystkie systemy dla klientów, których mogą monitorować, prognozy tego, co się będzie działo na rynku paletowym. Na przykład teraz mogę się pochwalić taką rzeczą, którą zrobiliśmy. To na początku roku, kiedy my już mając dostęp do tego całego rynku, zobaczyliśmy, że cena drewna będzie rosła, bo poszły koszty pracownicze do góry, energia, koszty drewna pozostały na podobnym poziomie, ale my już w styczniu, bo mniej więcej ta zmiana cenowa dochodzi wtedy do rynku luty, marzec, my już w styczniu zadzwoniliśmy do naszych klientów i powiedzieliśmy tak: drogi klienci, te ceny na pewno, według naszych informacji na pewno wzrosną.
Mhm. Mhm.
Jeżeli zakontraktujesz z nami ilości na dłuższy czas, my je zakontraktujemy u dostawcy i zaoszczędzimy tyle pieniądze.
Mhm. Mhm.
Zrobiliśmy takie rzeczy i niektórzy klienci dzisiaj na samej Europalecie przez ten pierwsze 2 miesiące podwyżki, bo mamy luty, końcówkę co prawda, no to już są na przykład 8 zł do przodu, tak?
Mhm. Mhm.
Bo ta cena już znacznie, znacznie rośnie.
Tak, czyli takie z tego co mówisz, widzę takie duże podobieństwo właśnie do rynku zbóż, tak? Czasami coś na ten temat słyszę i tak na pierwszy rzut oka można byłoby nie pomyśleć, że w tej branży brokering właśnie się przydaje, natomiast z drugiej strony połączenie tak naprawdę tej kompetencji produkcyjnej, gdzie, tak jak powiedziałeś, ci producenci niekoniecznie chcą mieć kontakt z klientem końcowym, bo to wymaga od nich troszeczkę takiego lepszego przygotowania się do komunikacji, a tutaj mają stałe tak naprawdę wpływ zamówień.
No też kwestia, już tylko, bo to z prostej logiki, kwestia lokalizacyjna.
Mhm.
Te tartaki znajdują się w miejscach, które są mało zaludnione. Niestety, prawda, głównie
No to wynika ze specyfiki, tak.
ze specyfiki głównie. Natomiast to też wynika, no bo można zrobić tartak w Bydgoszczy, tak jak ja jestem z Bydgoszczy, tylko nie ma sensu zwozić drewna do Bydgoszczy.
Mhm. Mhm. No, można w Warszawie zrobić tartak.
Można w Warszawie zrobić tartak, tylko po co płacić wyższe podatki od gruntu i od wszystkiego, skoro możesz zrobić to gdzieś dalej.
Tak, tylko po co? Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Natomiast to niesie za sobą pewnego typu reperkusje, jakie? Że młodzi ludzie nie chcą tam pracować. W sensie młodzi ludzie, którzy wychowali się nawet wokół tego tartaku i tak dalej, pakują się w samochód, jadą na studia do miasta i prawdopodobnie tam zostają.
Tak. Mhm. Czy technologia nie ma rozwiązań technologicznych czy przemysłowych, które umożliwiają tym właścicielom tartaków zautomatyzowanie tych części tych procesów?
Jak najbardziej są, natomiast są to bardzo drogie rozwiązania. Dzisiaj widzę, że ta grupa dzieli się albo na ogromne koncerny, które są w stanie zainwestować bardzo dużo w automatyzację, no a z drugiej strony mamy ogrom tych takich producentów produkujących takie, no nazwijmy to w perspektywie biznesu, małe ilości, no i tam ten biznes nie pozwoli im na automatyzację, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to są po prostu bardzo duże koszty.
Mhm.
Tak dla porównania, bo jestem teraz na etapie, nazwijmy to, współstawiania linii produkcyjnej, no to paletę można zbić kupując pistolet do palet, będziemy sobie ją ręcznie zbijać, a można wydać 1 200 000 i kupić linię, która utnie klocek, włoży deskę, zbije, a jeszcze robot to odłoży.
Tak, tak, tak. No.
I wtedy potrzebny zamiast na przykład do ilości, bo to trzeba Liczyć na ilości wyprodukowanych palet.
Mhm.
No to do obsługi tej linii potrzebujesz 2 czy 3 osób.
Tak naprawdę zrobienie palety to jest w pełni powtarzalny proces, tym bardziej, że te palety mają swoją specyfikację, więc to wszystko musi wyglądać tak samo.
Tak.
Czy obsługujecie też takie nietypowe zlecenia? Na przykład gdybym ja przyszedł do Was i powiedział, słuchajcie, potrzebuję 2 tiry, nie wiem, orzecha włoskiego w jakimś tam określonym formacie.
Generalnie ja wywodzę się z handlu drewnem, ja tak lubię mówić o tym moim początku, więc ja wielu moim klientom takie rzeczy załatwiam.
Mhm. Mhm.
Mam klientów, na przykład, mam takiego dużego klienta, który przynosi firmę i oni działają na takiej zasadzie, że w roku robią 2 kontrakty. Wyobraźmy sobie sytuację, że kupiłeś firmę w Hiszpanii, jesteś z Francji, więc chciałbyś, żeby ona się znalazła we Francji, więc musisz zorganizować firmę, która ci to rozkręci, przewiezie bezpiecznie i skręci na miejscu.
Mhm. Mhm.
No i na przykład oni zamawiają ode mnie 2 tiry płyty OSB, 5 tirów jakiegoś konstrukcyjnego drewna i jakieś deski. I oni sobie z tego potem robią elementy do przewożenia. To jest dla nich też wygodniejsze, bo jeżeli po pierwsze raczej żaden zakład nie dostarczyłby im tego w całości, w sensie tu by musieli wziąć płytę OSB, to by musieli wziąć drewno konstrukcyjne.
Mhm.
Po drugie, no, będąc tak mocno gdzieś w tym rynku, to też łatwo mi jest te ceny zweryfikować, a one przez ostatnie lata fluktuują bardzo mocno, więc no, to są ogromne oszczędności.
Mhm.
Ostatnio rozmawialiśmy o realizacji na samą sklejkę, to tam oszczędność potrafiła wynosić kilkaset tysięcy złotych, tylko i wyłącznie przez dobrą inwigilację rynku. Także takie realizacje też realizujemy, natomiast nie jest to coś, czym ja się gdzieś tam na zewnątrz chwalę, głoszę, że tym się zajmujemy, bo to jest znacznie trudniejsze do multiplikacji.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że raczej jesteś zdania, żeby iść w tych kierunkach, które można przeskalować, czy tak jak powiedziałeś, multiplikować.
Tak.
Macie zlecenia z zagranicy, czy obsługujecie też klientów z zagranicy?
Tak, to był właśnie główny w ogóle case naszej zmiany z Polski znaczy z tych mebli na palety, no bo okej, no Polska jest drugim największym, czy była drugim największym producentem mebli tapicerowanych, natomiast mamy mapę Polski, a nagle sobie wróćmy mapę Europy.
Mhm.
I teraz moją buyer personą nie są wszyscy, którzy produkują meble, tylko moją buyer personą jest każda firma produkcyjna.
Mhm.
No, dokładnie mówiąc o buyer personie powyżej 2 milionów euro obrotu rocznie i powyżej 50 pracowników, bo tak mniej więcej to nam wychodzi, że tacy klienci zamawiają te tiry, ale na przykład też teraz stworzymy usługę dla tych mniejszych klientów, którzy też będą mogli sporo zaoszczędzić.
Mhm. Widzisz jakieś trendy, które w branży czy drzewnej, czy meblarskiej w najbliższym czasie będą dominować, czy właśnie wszystko będzie szło w kierunku takiego zrób to sam, kup paczkę z puzzlami i zrób sobie meble, czy raczej tematy takie bardziej personalizowane, handmade'owe, czy coś innego?
Coś, co powtarzaliśmy z moim wspólnikiem, tworząc tą firmę, już razem nie jesteśmy, rozstaliśmy się w pewnym momencie, ja dalej tą spółkę po prostu prowadzę, natomiast wtedy zastanawiając się, co się wydarzy z drewnem, ja zawsze powtarzałem, że drewno to będzie towar deficytowy, jego wartość będzie rosła, no niedługo trzeba było czekać na potwierdzenie moich słów, bo jak ja wchodziłem w branżę drzewną, to tarcicę dębową mogłem kupić za 2000 zł, 2,5.
Mhm, mhm, Mhm.
Dzisiaj za dobrą klasę można zapłacić nawet 10.
Mhm.
To wszystko odbija się potem na stoliku, który chcecie kupić i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Coraz mniej ludzi może sobie na to pozwolić. Branża mebli tapicerowanych przeżywa teraz ogromny kryzys. Nie jest łatwo tym producentom mebli, szczególnie na zwiększenie kosztów energii i dzisiaj chyba wychodzi powoli tak, że wcale przestajemy być najtańsi, jeśli chodzi o tę produkcję. Także no, na pewno duże wyzwanie przed tymi producentami. Lubię zawsze tak na to patrzeć nie do końca już tutaj, żeby zasiać grozą, bo pamiętam, że jak wybuchł COVID, to też wszyscy siali grozę, że ojejku, co to będzie, a okazało się, że ludzie siedzieli w domach, kupowali kanapy, bo robili remonty. I ta branża przeżyła swój złoty okres w tamtym czasie, tak?
Mhm. Tak.
Także to ja też trochę się właśnie wtedy do tego pociągu podłączyłem i ten nasz ruch przynajmniej był takim ruchem tak zwanego dziecka COVID-u.
Było. Jak oceniasz tą branżę pod kątem właśnie tego procesu sprzedaży, budowania relacji, networkingu? Czy tutaj możemy powiedzieć, że to jest taka w miarę branża już nowoczesna, że to się odbywa na takim poziomie jak w e-commerce'ach czy w innych tego typu firmach? Czy to jest raczej takie klasyczne jeszcze podejście, że tam trzeba się spotkać z grupą osób, pójść na obiad, napić się setki, czy coś w tym rodzaju?
Raczej osoby z tej branży nie networkingują, to powiem od początku w ten sposób.
Mhm.
Wielkim moim zdziwieniem, że w mojej grupie networkingowej aktualnie jest jedna osoba też z palet.
Mhm.
To dość nietypowe, bo przez ostatnie lata nie spotykałem kompletnie nikogo, więc na pewno tutaj nie można, nie w ten sposób do tego ci ludzie podchodzą.
Aha.
Natomiast ugodziłeś dobrze to, jak się załatwia tam biznesy, szczególnie w momencie, kiedy to drewno kupowałem, to trzeba było pojechać do tej firmy i musiał zostać wystawiony alkohol wysokoprocentowy na stół i dopiero można było zacząć tę rozmowę.
<laughs> To znaczy ja tak oceniam to, bo wiele, wiele takich twardych branż dalej tak działa, że ta sprzedaż tak naprawdę odbywa się przy flaszce i nie ma takiej możliwości skalowania tego czy automatyzacji, bo to ciężko przeskalować. Chyba że się wpadnie w alkoholizm. Jak rozmawiam z tobą, mam wrażenie, że jesteś taki metodycznie poukładany, tak? Bo mówisz o buyer personie, mówisz właśnie tam o wielu innych rzeczach. Wygląda na to, że wiesz, co mówisz. I co możesz powiedzieć, to ciebie inspiruje dzisiaj? Czy nazwiska, czy właśnie jakieś obszary, co na ten moment jest dla ciebie taką motywacją do działania, inspiracją do działania i powoduje, że kurczę, jeszcze to poprawię w swojej firmie, albo ten obszar może zwrócę na to uwagę.
Przede wszystkim największą dźwignią, takim motorem napędowym mojej osoby jest obserwowanie innych przedsiębiorców.
Mhm.
Ja zacząłem dość szybko, nie miałem możliwości skończenia edukacji. Ja w wieku 17 lat po prostu rzuciłem szkołę i zacząłem pracować. Byłem do tego zmuszony.
Mhm, mhm.
Głównym motorem napędowym przede wszystkim są przedsiębiorcy. Specjalnie zmierzam do grup, w których ci przedsiębiorcy się spotykają i Po prostu czerpię od nich wiedzę, bo niejednokrotnie, kiedy przyjeżdżam na takie bardziej już zweryfikowane spotkanie, gdzie przedsiębiorcy są naprawdę z ogromnymi obrotami, to łapię się na czymś takim, mi trudno jest zamknąć buzię, ja dość dużo gadam, a siedzę, patrzę na nich i mówię, że jest mi wstyd, to tak wewnętrznie, jest mi wstyd, że jeszcze jestem w tym momencie, że jeszcze nie mam takiej wiedzy, że nie mogę w tym sprawach się wypowiedzieć, bo osoby mają tą wiedzę dużo większą.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc to jest taki mój główny motor napędowy, patrzenie na innych i taka pozytywna zazdrość, że też bym chciał być w tym miejscu.
Mhm. Czy jest taki dla Ciebie cel na zasadzie takim, że kurczę, gdybyśmy w ciągu 2 lat znaleźli takiego klienta albo zrobili zamówienie z takiego kraju, czy nie wiem, zaczęli dostarczać drewno do Dubaju, tam do kogoś, masz jakieś takie swoje firmy, do których dążysz, że to jest dla Ciebie takie marzenie biznesowe?
Mam ogromny cel, on jest prawie od początku, kiedy wszedłem w branżę drzewną.
Mhm.
Miał on w ogóle na początku dotyczyć głównie branży drzewnej, natomiast moim głównym celem, nad czym pracuję już dość długo, jest stworzenie systemu do handlowania paletami, do śledzenia tej gospodarki paletowej, ponieważ uważam, że oprócz tego, że mógłbym rozwiązać problemy klientów, to gdybyśmy dużo świadomiej tymi paletami obracali, to byśmy mogli to może nawet wpłynąć na produkcję ilości tych palet.
Mhm. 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 Tak, i też efektywniej wykorzystywać, no bo też wiele palet po wyprodukowaniu się niszczy, bo nikt nie wie, że są do kupienia.
Dokładnie.
Bardzo, bardzo fajny pomysł. No, myślę, że dużo i ze spedycją, i z logistyką tutaj są te wszystkie giełdy spedycyjno-przewozowe, także jest tutaj pole do popisu. Fajnie, dziękuję Ci bardzo za ciekawą rozmowę. Na sam koniec już tak mówię, pytania niezwiązane z Twoim biznesem, tylko pytania o ASBiRO. Jesteś który raz na ASBiRO?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz na ASBiRO jesteś.
Tak.
Jak Ci się podoba? Jak oceniasz to, co tutaj zobaczyłeś i co się dzieje?
No przede wszystkim co, no fajna grupa osób, które posiadają swoje biznesy, no bo już z kilkoma osobami rozmawiałem. Kilka osób, które z tego co było widać na sali, bo akurat zostało zadane pytanie, aspirują do tego, żeby zostać przedsiębiorcami.
Mhm.
Także bardzo ładnie tutaj u Was jest to wszystko zorganizowane, fajnie jest to wszystko podzielone, także no bardzo przyjemnie się na to patrzy i cieszę się, że mogę być tego częścią.
I mówisz to o godzinie 12 w sobotę, jeszcze przed wieczorną integracją. Także to integracja asbirowa w sobotę to jest taki <laughs> zawsze kluczowy punkt.
Tak, dokładnie. Rozumiem.
Podobno potem jest jeszcze fajniej, ale fajnie, że tutaj ASBiRO poszerza horyzonty.
Aha.
Także jeszcze raz dzięki za rozmowę.
Dziękuję Tobie również.